Nie pamiętam dokładnej daty zakupu glanów Steel. Jeśli miałem je na nogach w styczniu dwa tysiące jedenastego roku w Berlinie, to w dniu nagrywania filmu bankowo mają jedenaście lat, a nawet i więcej. Cześć, zapraszam do oglądania. Glany. Znak przynależności do subkultury, klasy społecznej, organizacji lub po prostu moda. W moim przypadku to subkultura w czasach, gdy budziłem się i zasypiałem z trądzikiem na pysku, a także gdy rozbiłem na drzewie swój trzeci samochód. Jest głośno, więc będę mówił głośniej. Ostatnimi czasy Steel noszę rzadziej, ale wszelkie koncerty musowo zaliczam w glanach, gdzie sprawdzają się idealnie w pogo czy innym młynie. Na mniej wymagające łażenie po opuszczonych też zakładam glany. Cena czarnych glanów Steel w czasie tworzenia tego filmu to dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. O ile mnie pamięć nie myli, to moje kosztowały około stu pięćdziesięciu złotych. Każde glany musiałem rozchodzić, z każdymi miałem problem przez pierwsze kilka dni, także ze Steelami, które były sztywne pomiędzy noskiem a przyszwą. Nie przypominam sobie, abym miał odciski czy otarcia. Stopy szybko dojrzały do nowych butów. A propos chodzenia. Info dla osób, które rozważają zakup glanów, czy to trzydziurkowych, czy dwudziestodziurkowych, a wcześniej śmigały w trampkach czy innych lekkich lakierkach. Umiejętność chodzenia w glanach nabywa się bardzo szybko. Nie są to szpilki na platformie, które z całą pewnością wymagają większej ekwilibrystyki w pierwszych dniach chodzenia. Za co cenię Steele? Za wytrzymałą skórę i szycie. Pewnie mają elementy klejone, ale nie dostrzegłem, aby cokolwiek się odklejało. W pierwszych latach chodzenia w glanach Steel strasznie je sponiewierałem, udeptywanie żaru w ognisku, koncerty, urbexy, a co za tym idzie szkło, rozlane oleje, chemia i tym podobne. Zresztą historia glanów zaczyna się właśnie w fabryce jako ochrona stóp ludu pracującego. Natomiast w jednym miejscu zauważyłem, że puściła stębnówka, ale prawdopodobnie nie jest to wina złego szycia, a niewłaściwego użytkowania. Zimą bez grubej skarpety lub ocieplenia jest w nich zimno, latem przy zasznurowaniu po ostatnią dziurkę jest w nich gorąco. Jeśli jest zima, to musi być zimno, a kiedy jest lato, to musi być gorąco. Taki mamy klimat. Podeszwa miejscami jest mocno wytarta, kilku śrub brakuje. Nosek pokancerowany. Ogólny wygląd nie najgorszy, ale mało reprezentacyjny. Dobra konserwacja obuwia to podstawa. Swoje zabrudzone glany przecieram mokrą ścierką z mydłem, a zdarza się, że przepłukuję pod prysznicem. Po lekkiej kąpieli i wysuszeniu nakładam pastę do butów, a potem poleruję. Woda po dobrze zapastowanych butach spływa jak po aloesie.
Osoby chodzące w glanach to chyba pewien stan umysłu. Dla niektórych to buty ortopedyczne, dla innych jedyne buty, w których czują się dobrze, a widok kobiety kruszynki w glanach dwudziestodziurkowych to już szok szoków i pole do komentowania. Oczywiście negatywnego komentowania. Akurat w tej kwestii najwięcej dostaje się kobietom, bez względu na to, jakie buty założą, zbyt wyzywająco, za mało kobieco albo ubrała się ładniej ode mnie, to trzeba ją pojechać. Kończąc, moje stile bankowo dociągną do piętnastu lat i oby więcej. To tyle, do następnego, hej!